Minęła 19, zaczynamy fakty.
Abdul Wisi Miglachan. Wiadomości z ostatniej chwili. Klasyczna akcja czwartej TOG. Nauczycielowi zginęła klasa.
نور عينيا يا غالي.
Czekam na cud, na jeden twój znak, bym mógł cofnąć czas. Czekam na cud, najmniejszy twój ruch, bo wciąż wierzę w nas.
Rozpoczynają się polowania na czwartą TOG. Uczniowie zostają odnalezieni.
A jeśli kiedyś wydarzy się tak, że zechcesz wrócić.
أول قلبي ما حس إن أنت عايزني وعنك حد حيشني.
Sytuacje, w jakich zastaje się uczniów, są niewyobrażalne.
Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć. Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć. Posłuchajcie ludzie opowieści mej o butelce, która pokochała mnie. Była piękna, przeźroczysta, a na imię miała czysta, ze 40% miała może mnie. Kiedy pierwszy raz poznałem zapach ten, to od razu zrozumiałem, kocham cię. Wziąłem kielich drżącą ręką, powiedziałaś mi butelko, powiedziałaś, że ty także kochasz mnie. Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć. Wódko ma.